Jesteś?
Dobra. Nie, włączyłem drugą część nagrania.
Aha.
Ten gnojku na górze.
<clears throat> Lol. Ja pierdzielę. Amunicja. Dobra.
Nie gadaj, że od początku.
Tam strzykawka w ogóle jakaś leży. A, odtąd, dobra.
Ja się dopiero ładuję. No. Ej, mam naboje w końcu. Mam broń. Jest, mam też naboje jakbyś.
Jezu, w końcu padł. Idę tam na górę.
Idzie, chodźmy. A bo to było tu? <laughs> Leż se, chłopie, leż.
Kurde. Jezus!
Jezu!
Ja pierdzielę!
To była ta babka, o której ci mówiłem.
O, jak się wystraszyłem!
Właśnie o tej babce ci gadałem.
Jak się wystraszyłem.
Że nie ma naboi. Wszystko na tę babkę wyczłowili. Że się właśnie w jednym momencie, bo... O, tu jest, ty.
Zablokowane.
Ale patrz weapon, this don't only weapon, coś tam. Ale to wyrzucę.
This is Donald on... Coś tu trzeba będzie dropnąć.
No jo?
Drop. Gówno to dało. Tylko straciłem broń.
O, o.
<laughs> Co jest?
No nie mamy broni. Fuck.
No trochę...
A bo chyba, że ty wziąłeś mój pistolet.
Nie, mam tylko strzykawkę i nóż.
Ja mam tylko nóż. Ty wyrzuciliśmy ten pistolet, że go nie ma.
O, sorry.
<laughs> Ej, no wiesz, teraz dopiero żeśmy sobie zrobili. Będę musiał...
I tak chyba amunicji nie miałem, no ale to...
No ale wiesz, o tu są, o tu jest broń.
Jest?
No tu rewolwery.
Ha, leżą, no. Zamknięte.
No to musimy się chyba całkiem do tego wrócić, szukać się tu właśnie nie ma tego. Trzeba obracać tymi zwierzętami.
Jeszcze tędy nie byliśmy tutaj.
Aha, faktycznie, już jestem za tobą. Uważaj, tu też, jeżeli się gdzieś właśnie czegoś tu wystraszył. Pamiętam, i to niemiłosiernie. Chyba to było tu, bo podobne pomieszczenie, już tego tak nie pamiętam.
Kurde.
Na dole jest.
Ten psychę ryje, czy coś takiego. On cię nie będzie gonił, ale... Może to, ale to niestety nie był on. Co to?
O no nie, serio?
To jest ten z tą... Patrz! Z dwoma piłami!
A jak to mam? Okej. Łatwo poszło w sumie.
Tego pierwszy raz widzę tego chłopka. Żeby miał broń, żeby miał broń, żeby miał broń. Mam. No przeładuję se. Dobra. Tu jest coś otwarte. Ej, nie strasz mnie, bo się długo. Jestem długo. Jezus! O, ja mam resztę życia. Coś go zabił.
Kogo?
To on sam w łeb strzelił. No bo ja nie strzelałem do niego. You get Glock. Glocka mam, fajnie. Chyba nie trzeba tu tego robić.
Jesteś?
Ładuje mi się loading. Zdali ze scenka. Tu będą strzelać do ciebie. Uważaj.
Ja pamiętam to.
Albo z młotkami. Ich pełno jest. Jeszcze ten tu. No.
Ten tu breakdance'a tańczy zamiast...
<laughs> O, wiesz co on robi, jaki szybki ten koleś. Jaki lulak. O, wiesz, skoczy koło mnie. Co za pieron jeden.
No sam się zabił. Okej.
<laughs> O, wiesz co ten pieron robi koło mnie.
Nie wiem, na razie mam... Koło ciebie?
No, wiesz co robi. Co za ciulik. Ej, a tyś gdzieś się schował?
No zaraz to się wszystko skończy, także...
Co za idiota, patrz.
Aha, jeszcze... Co to do mnie pakuje?
Ej, ten koleś z powietrza do ciebie strzela. On jest gdzieś nade mną. Uważaj.
Ja się w ogóle tutaj...
Ej, zespałniłem się.
Zniknąłeś.
I mam od razu, patrz co ja mam. Uważaj nad twoją głową.
Zrespiłeś się?
No, na stacji. Co to do mnie wali?
Fuck. A.
Game over.
Spację na ci do Simon. Pełno życia ktoś coś mu. Nie wiem, czy tu znowu jakieś bossa nie ma, czy coś, ale ten boss. Znów z tym latam. Nie ma w mnie broni.
Dobra, najpierw tego ciula z góry strącić trzeba.
Fuck. Dobra. Co jest? Zablokowały mnie. Nie mogłem się ruszyć. Ale jaja.
Ej, nie mogłem kolbą już. Aha, energii mi się.
Dobra, bo tych jest za dużo, trzeba to jakoś sensownie zrobić.
Kurde, mam tylko snajperkę.
Gdzieś jest? Chyba że mogłeś tu iść, tu do mnie iść. Tu gdzieśmy się zrespili. Będziemy stąd ich napierdzielać. A jest tu, mogliśmy stąd jechać.
Ja pierniczę.
Już ci zaraz pomogę, tylko tego zabiję.
Spoko.
Kurde, ile ty masz chłopie życia? Co go zabiło? A tu jest ten nad głową do mnie wali.
O kurde. Dobra, udało się.
Wow. Masz coś na boi? Nie.
No trochę mi się zwróciło.
Kurde, a ja?
Jest, dostał.
Jeszcze jeden.
Cholera. Masz, widzę, mało życia, co?
No, troszkę.
Fuck. Nie ma tego. Trudno.
Okej. Ten jeszcze w środku.
Co gnoju? Chodź. Kurde, ten na dole tam jest. Trzeba, stoi. Wejdź.
Co jest?
Co tu?
Aha, już wiem, co jest.
Poszukamy jakiejś naboi.
No właśnie.
O, tu jest coś. Strzykawka jakaś. Nie ma takich naboi, cholera. Ile, ty masz mało życia, nie?
No, mam trochę mało życia.
To chodź tu. Do mnie.
Już moment.
Ja ci zrzucę tą... Drop. Zrzucimy, pode mną jest strzykawka, to sobie weź i ten, i się chuj. Używaj energii, nie biegnij sprintem, bo będziemy napieprzać tego. Tutaj jest. Zużyj sobie ją.
Dałem sobie żywe, dobra.
Narkoman. <laughs> Narkoman.
<laughs>
Dobra. Jedziemy, co?
Jedziemy.
Masz kosę, idziemy go napieprzyć.
Są dwa.
Dobra? Gdzie jest drugi? Dobra, czekaj.
Dobra.
Czekaj, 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 energii, bo ją pusto. Niech się naładuje energię do full. I to tym nożem chyba się bardziej opłaca bić.
No.
Więcej może energii. O, gdzieś nas przyniosło. Już jest 21. Za 20 minut idę do roboty, to jeszcze z 10 minut pogram.
No. Ciągle mi na tą snajperkę daje, jak ja i tak amunicji w niej nie mam.
A gdzie w ogóle tu save'a zrobić?
O, o. O, Jezu! Ty normalnie jak z horroru, ta.
To jest ta. Jak pies. To jest z tego, nie? Jak to się nazywa?
Z tego horroru, z tego filmu.
Znaczy, bo teraz mi się wydaje, albo z tego, może z Ringu? Z The Ring?
No, chyba tak.
Albo z klątwy. Suka. Tu masz broń, wiesz. Ja wziąłem przed chwilą jedną. Tu, widzisz?
A tu jest broń, dobra. Dzięki.
Zaglądać. Tam czy tam? Aha, tu nic nie ma.
Tam ktoś jest? Chyba nie.
Coś na dół poszedł? O, tu jest. Jezus.
<laughs> Wikta Boże.
Na strzał.
Dobry.
Bo tu jest druga broń.
Pociąg słychać.
Wziąłem sobie broń.
Zamknięte wszędzie? Tak, tędy.
O, już na dole widzę, tam koleżanka idzie. Jest to tak wyższe.
Ona! Jak pies.
<laughs> Ciekawe co robiła. O, leci. Jezus. Ale to jest brzydkie, patrz, o Boże, jak to biegnie. Oj, kiri. Boom. Zdychaj. Tam też, patrz jak zagląda na ciebie. Trzyma chyba daje.
Jakie to ma? Dobra. Znowu zostałem z nożem.
Dobra, spokojnie, ja mam broń, pójdę pierwszy. Jezus, jeszcze było wszystko.
Ona miała nóż.
No, z kosą, ty. Co to? Uważaj, uciekaj od tego. Wow.
Mam Glocka.
Dobra, trzymaj, się przyda.
Dobra, trzeba oszczędzać amunicję. <laughs> Jak zagląda.
No się szukam, bo tu... O, o.
Zamknięte.
A tu? Tu jest. Dobra. Holy shit. <clears throat> A ciekawe, czy nam się zapisze to.
No właśnie.
Bo szkoda przechodzić to od początku.
Ciekawe.
Chyba, że możesz pójdziesz potem w menu zobaczyć save'a jakiegoś. Chyba, że to jest gdzieś trzecia czy czwarta mapa. Gdzie ty jesteś? Na dworze?
No, wyszedłem na zewnątrz.
Dobra, trzeba tu uważać, bo tu będą te gnoje z tymi pistoletami latać. Z tego i...
Coś tu nie pasuje.
O, o.
O!
Waging battle against the dreadful demons of Simon's book was, without a doubt, one of the most horrifying experiences we ever encountered. But somehow, we survived it by working together. We managed to stop Simon by cutting off a chain of events that would have led to a sorrowful destiny.
Tego Simona żeśmy spotkali. A my go mamy dopaść, czy co? Czego nie przeczytałem.
Nie wiem, co mamy z nim.
Bo my gramy jako gliny. A jak grasz tego sam, to grasz Simonem.
Co to jest?
Ale zryte.
To są twórcy gry, czy co?
No właśnie, nie wiem, czy to nie jest już koniec. Enter albo spacja.
Dobra, to mi jest niepotrzebne. Nic nie mogę kliknąć.
No ja też nie.
Znaczy w sumie mogę escape'a nacisnąć, ale to...
A to...
Follow me!
Follow me.
Follow me! Help! I found something!
Wiesz co? To są chyba ci już twórcy.
No właśnie.
A to ciekawe, czy to były wszystkie misje, czy...
Nie, to był tylko chapter 12. Z 9?
A tam...
Nie, czekaj, chwila.
Albo... No?
Bo 9 to był tamten... Kurde, nie wiem.
To były wszystkie te misje, czy co? Czy jest tego więcej?
Czekaj, jaki to był ten dziewiąty? Już nie pamiętam. Nie, ten dziewiąty to był na początku w tym małym miasteczku.
A, tu są napisy.
To nie wiem, o co tu chodzi.
Dobra. <laughs> Ja kończę nagrywać. Stop.